Dalej, proszę Państwa, spotykamy się z dość ciekawą prośbą. Nie wódź nas na pokuszenie, w Ewangelii Mateusza czytamy. Natomiast w wersji Łukaszowej nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie. Jak to więc jest? Czy Bóg może wodzić na pokuszenie? Czy Bóg może skłaniać kogoś do zła? Oczywiście nie. Niemniej jednak, proszę Państwa, w pierwszych formach religijności stare, starożytnego Izraela, w tych najbardziej pierwotnych formach, Bogu przypisywano absolutnie wszystko. To On był przyczyną sprawcą wszystkiego. A skoro wszystkiego, to znaczy zarówno dobra, jak i zła. Nie wyobrażali sobie bowiem Izraelici, że oprócz Boga może istnieć jeszcze jakaś inna istota duchowa Bogu przeciwna, a takim, taką osobą jest szatan. Z tego powodu nie dopuszczali w tych pierwotnych formach religijności żydowskiej takiej myśli, iż po prostu zaczęliby również i szatanowi oddawać cześć jako innej wielkiej duchowej istocie, bowiem baliby się, że narażą się mu, jeśli oddają cześć tylko Bogu Jahwe. Inaczej mówiąc, monoteizm nie mógłby się ostać. I może posłużmy się bardzo prostym przykładem. Otóż Żydzi byli przekonani, że prawdziwym Bogiem nad Izraelem jest tylko Bóg Jahwe, najwyższy Bóg. On jako król wie dokładnie, ile ma ludzi w swoim królestwie. Tymczasem ziemski monarcha jest tylko przedstawicielem Boga Jahwe i on nie potrzebuje wiedzieć, ile ma ludzi. Niemniej jednak król Dawid sprzeciwił się Bogu, wszedł w jego kompetencje i zarządził dokonanie spisu ludności. A to było widziane jako grzech. Popatrzmy, w jaki sposób o tym wydarzeniu opowiada druga księga Samuela. W drugiej księdze Samuela, w dwudziestym czwartym rozdziale, pierwszym wierszu czytamy: Pan zapłonął gniewem przeciw Izraelitom, pobudził przeciw nim Dawida słowami: idź i policz Izraela i Judę. To Pan nakłonił serce Dawida do czegoś, co było widziane jako zło, jako grzech. Ale proszę Państwa, o tym samym wydarzeniu mówi jeszcze jedna księga. Powstała mniej więcej dwieście lat później. Pierwsza księga Kronik w dwudziestym pierwszym wierszu, w dwudziestym pierwszym rozdziale od pierwszego wiersza mówi o spisie ludności w taki sposób. Powstał szatan przeciwko Izraelowi i pobudził Dawida, żeby policzył Izraela. Zwróćmy uwagę, ta sama czynność raz przypisana jest Bogu, a raz szatanowi. Wystarczyło bowiem, proszę Państwa, te dwieście lat, aby monoteizm na tyle silnie ugruntował się w Izraelu, że wolno już było mówić, iż istnieje szatan, że szatan jest przeciwny Bogu i to on jest odpowiedzialny za całe zło, które dzieje się na świecie, Bóg natomiast odpowiedzialny jest za dobro.
Niemniej jednak, proszę Państwa, w myśleniu semickim, choć już wiedzieli Żydzi, że istnieje szatan i to on odpowiedzialny jest za zło, w myśleniu semickim wyrażał się także ich język w taki oto sposób, że mówiono o tym, że Bóg jest odpowiedzialny za wszystko, również w czasach Jezusa. Choć wiedziano, że za zło odpowiedzialny jest szatan, to posługiwano się tym dawnym, starym językiem, którym zapisane są najstarsze księgi Biblii, jak na przykład ten fragment, że to Bóg pobudził Dawida do grzechu. I właśnie tym językiem, pochodzącym z tych pierwotnych form religijności Izraela, posługuje się ewangelista Mateusz, gdy mówi w modlitwie Ojcze Nasz: nie wódź nas na pokuszenie. Ma Mateusz świadomość, że Bóg nie kusi do grzechu, że Bóg nie jest kusicielem, że to nie On wprowadza w pokusę, ale posługuje się językiem żydowskim, dobrze mu znanym, bo sam był Żydem i kierował swoją Ewangelię do chrześcijan pochodzenia żydowskiego. Tym językiem, którym posługiwali się najstarsi autorzy ksiąg natchnionych, którzy w Bogu widzieli sprawcę wszystkiego, zarówno dobro, jak i zło. I wreszcie, proszę Państwa, ostatnia prośba, ale nas zbaw ode złego. Już od samej, od samych początków Kościoła, od samego zarania, gdy chrześcijanie zaczęli się modlić modlitwą Ojcze Nasz, ów termin zło bądź zły rozumiano dwojako. Ochroń nas od złego, mianowicie myśleli, że chodzi albo o grzechy, nas zbaw od złego, aby Bóg nas wybawił od zła, które czynimy, ale możemy też ten termin zło napisać dużą literą. Zbaw nas od złego, to znaczy zbaw nas od szatana, od złego ducha. I te dwie interpretacje są jak najbardziej dopuszczalne. Proszę Państwa, chciałbym, abyśmy zakończyli to nasze dzisiejsze rozważanie na temat tej najbardziej chrześcijańskiej modlitwy, modlitwy pańskiej, która jednak mocno zakorzeniona jest w judaizmie, odczytaniem tej modlitwy w języku, którym na co dzień posługiwał się Jezus. Niech choćby brzmienie tych słów w jakiś sposób y, przybliży nam ten język, którym Jezus na co dzień się posługiwał i jednocześnie zbliży nas do tej najbardziej oryginalnej wersji modlitwy pańskiej. Uczył Jezus swoich uczniów modlić się. Abinu shebash shamaim, yitkadosh shemeka, tabo malkuteka, yashech reconeka ba'arec kasher nashach bashamaim, tetlanu hayom lechem tukkenu, uslanlanu et ashmatenu kasher silchim anachnu, lasher asham lanu.
Ve'al tebienu line massa ki im hatzilenu min hara. Amen. Proszę Państwa, każda pielgrzymka, która znajduje się w Jerozolimie, idzie na Górę Oliwną. A na Górze Oliwnej jeden z najpiękniejszych kościołów to kościół pod wezwaniem Paternoster. Kościół usytuowany w tradycyjnym miejscu, gdzie Jezus miał uczyć swoich uczniów, apostołów modlitwy pańskiej. Tam dziś, proszę Państwa, znajduje się sześćdziesiąt dwie tabliczki z wypisanym w różnych językach tekstem modlitwy Ojcze Nasz. Znajduje się tam także oczywiście polska wersja modlitwy Ojcze Nasz. Zachęcam, aby każdy, kto znajdzie się w Jerozolimie, kto będzie na Górze Oliwnej, tę właśnie polską wersję odnalazł i tam można, proszę Państwa, uświadomić sobie na nowo, że Jezus uczył nas modlitwy zakorzenionej w tradycjach żydowskich, ale stała się ona naszą głęboko otwartą na więź, intymną, głęboką więź z Bogiem, którego nazywamy naszym Ojcem modlitwą. Bardzo serdecznie wszystkich Państwa żegnam. Zapraszam za tydzień o tej samej porze na kolejny wieczór z Biblią w ręku. Kłania się ksiądz Mariusz Rosik.